Jest to podcast, w którym możecie posłuchać historii porodowych. Ja nazywam się Joanna Kurek, a dzisiaj będzie pozytywna historia porodowa. Już trochę ochłonęłam po porodzie, więc pomyślałam, że coś tu napiszę, bo też lubię czytać wasze historie porodowe. O sobie mogę powiedzieć, że jestem położną, pracuję na sali porodowej i kocham swoją pracę. To była moja trzecia ciąża, zaplanowana, wystarana, taka, która miała być świadomym delektowaniem się tym wyjątkowym stanem. Ciąża, która z początku zwaliła mnie z nóg, dolegliwości ciążowe level hard, w międzyczasie studia magisterskie, dwójka dzieci i szalona pandemia wkoło. Od pozytywnego testu wiedziałam, że jeśli wszystko pójdzie z planem, chcę urodzić w domu. Tak jak moje drugie dziecko. Po pierwszych prenatalnych badaniach zadzwoniłam do mojej położnej i dałam znać, że zobaczymy się w październiku. Ciąża przebiegała książkowo, badania w porządku. Wszystko szło zgodnie z założonym planem, aż do momentu, gdy córka po dwudziestym szóstym tygodniu ciąży usiadła w mojej miednicy i za żadne skarby nie chciała zmienić położenia. Korzystałam chyba ze wszystkich możliwych sposobów, by zachęcić ją do fikołka głową w dół. Odwiedziłam fizjoterapeutę uroginekologicznego, osteopatę, ćwiczyłam spinning babies, stosowałam moksoterapię, uciskanie punktów aku- akupunkturowych, działanie ciepłem, zimnem, światłem, muzyką. Były również rozmowy przez brzuch, afirmacje, homeopatia. Nic, a nic. Dalej twarda głowa pod moimi żebrami. Zbliżał się trzydziesty siódmy tydzień ciąży, wizyta, dalej położenie miednicowe. Zdecydowałam się na obrót zewnętrzny. Moja ginekolog nie widziała przeciwwskazań. Pokonaliśmy z mężem ponad tysiąc kilometrów Szczecin-Warszawa, żeby móc rodzić bardziej klasycznie. Strasznie się stresowałam. Obrót nie był łatwy, dla mnie bolesny. Już myślałam, że się poddadzą. Ale podjęli ostatnią próbę i udało się. Byłam przeszczęśliwa. Dalszy ciąg mojego misternego planu wskoczył znów na właściwe tory. Czekamy na poród w domu. Mija czterdziesty tydzień ciąży i cisza. Jakieś skurcze rozmywające się każdego wieczoru i dźwięk porannego budzika doprowadzały mnie do szału, że znów się nic nie wydarzyło.
Herbata z liści malin, werbena, koktajle rycynowe, kąpiele, aktywność fizyczna. Myślę, znów pod górkę. Przy okazji spotkanie z położną. Cztery centymetry szyjka, jeden centymetr. Zaczęło się w końcu czterdziestego tygodnia plus jeden dzień. Około piętnastej dziwnie było tak rodzić w dzień. Skurcze jak torpedy, pomógł mi prysznic, a pod koniec masujący mąż. Laura urodziła się siódmego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o siedemnastej trzydzieści. Taka piękna, pachnąca, idealna. Poród szybki, intensywny, taki jak lubię. Ważyła najwięcej z moich dzieci, bo trzysta sześćdziesiąt dwa, trzysta sześćdziesiąt trzy, sześćset dwadzieścia pięć gram. Ja bez obrażeń. Łożysko całe, sprawnie się urodziło, pełnia szczęścia. Mała chwyciła pierś, jakby ćwiczyła to już w brzuchu. Rodzeństwo oszalało z radości. Nie odstępowali nas na krok do samego wieczora. Dziękujemy z całego serca Dorocie Pryc za opiekę, poczucie bezpieczeństwa i że znów była z nami przy narodzinach córki. Dziękuję Ci, Gosiu, za Twoją historię, że mogłam ją tutaj przeczytać. A Wam, drodzy, dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.